Teraz opowiem kawał Viagra, uśmiechniesz się, a potem temat Amore Seniore. Wilk zjadł babcię, założył jej koszulę nocną i położył się w łóżku. Nie wiedział tylko, że dziadek pod prysznicem wziął już Viagrę. Dowcip chce nam najwyraźniej przybliżyć wyzwania życia płciowego seniorów. Po pierwsze, cieszy, że dziadek jeszcze żyje. Przecież chyba w znanej nam wszystkim bajce dziadka nie było. W znaczeniu nie dożył lub może się wcześniej z babcią rozwiódł i żył w zupełnie innym lesie z jakąś młodszą lafiryndą. Inne opcje to był akurat w sanatorium lub pracował jako ochroniarz w okolicznym supermarkecie. No dobra, ale w kawale jest i żyje. Cieszy mnie niezmiernie wizja, że prawdopodobnie dziadkowi się chce. Nie wiemy, ile lat ma dziadek i ile babcia, ale archetypowo zakładamy, że są starsi od węgla. I podkreślam, już to cieszy. Nie dość, że on się zbiera do akcji, to jeszcze chce mu się postarać i domyć to i owo. Wnioskuję także, że babcia wciąż mu się podoba. Wciąż go kręci. Naprawdę nieważne są chyba technikalia, że w późnym wieku ktoś może na swoich warunkach, a inny ktoś musi jeszcze łyknąć niebieską tabletkę. Ważna jest intencja. No tak, dochodzimy do smutnego faktu, że nic o aparycji lub cechach osobowych babci się nie dowiemy, bo wilk ją zeżarł. W sumie zostajemy tylko z lekkim wnioskiem, że chyba była apetyczna.